Nasz pocałunek, tak?
Zobacz, jak to teraz wygląda. Co teraz to wkładasz do formy? No oui. Idealnie wyglądają, ale brakuje jedna rzecz ważna, która jest potrzebna do smaku. Co to jest? To jest masło. Ale Michel, lubisz to masło? Tak, lubię. Będziemy powoli, powoli rozpuszczać go. I to znaczy, że już mogę wkładać na rondelu. Faktem, że mamy masło na wierzchu, już powietrze nie idzie do środka. A co zniszczy nasze jedzenia wszędzie? Światło i powietrze. No to polewajmy trochę na wierzchu. Pół na pół. Brakuje jedną, który sobie nakładasz od razu, bo teraz nasz pasztet idzie do lodówki. 15-20 minut, nie więcej. I już minęły te 15 minut, które były nam potrzebne. O! Jak to jemy? Smarujemy na dobry chleb. I to już obojętny, który chleb macie w domu. I proszę zobaczyć, co teraz będzie się działo. Widzicie ten kolor? On jest piękny, łagodny. Masło jest pod spodem, ale tu brakuje jedno, poważnie. Ogóreczki konserwowe, nie ma opcji. Dlaczego ogóreczki konserwowe? Po pierwsze, chrupkość. Po drugiej, smak. To jest trochę kwaśny i to daje trochę charakter naszego. Nasza mała kanapka, którą robiliśmy. Możemy całe, a ja robię jak moja mama zawsze robiła do kanapki. Kroiła ich tak cieniutki i voilà. Chyba najpopularniejsza kanapka w Europie jest z pasztetem. To moja wersja pieczarkowa. A na stronę Doradca Smaku więcej receptury.
Na więcej wyjątkowych chwil z programem zaprosił sponsor Prymat, producent przypraw i musztard.
Na pełen smaku program zaprosił jego sponsor. Dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek.
Sponsorem programu był Electrolux, producent piekarników parowych z funkcją pieczenia na parze Steamify.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca światłowodu. Play.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych z linii Bielenda, ujędrniające peptydy. Na program zaprasza sponsor. Firma Yes, właściciel salonów z biżuterią oraz sklepu yes.pl.